Nikt do tej pory nie zdawał sobie sprawy, że da się tak sterować mobami w Minecrafcie. Ten sposób pozwala dosłownie niewidzialnie kontrolować, dokąd pójdą. RedLogic rozgryzł kod mobów w Minecrafcie i odkrył trzy naprawdę grube rzeczy. Po pierwsze, moby w Minecrafcie wybierają losowy solidny blok w okolicy, w stronę którego idą, i to mogą być nawet bloki pod ziemią. Jeśli trafią na miejsce wewnątrz bloku, gra po prostu podnosi to miejsce wyżej, aż będzie nad ziemią. To właśnie dlatego wysokie albo strome tereny są wybierane znacznie częściej. Na przykład, jak masz platformę w powietrzu i jedną połowę wypełnisz kamieniem, większość świń wyląduje właśnie tam, a druga strona zostanie prawie pusta. Po drugie, RedLogic odkrył, że różne moby mają swoje ulubione bloki. Zwierzęta wolą trawę, grzybowe krowy mycelium, a potwory ciągnie do ciemnych miejsc. I teraz najlepsze. Jeśli połączysz to ze sztuczką z gęstym podłożem, możesz dosłownie ustawić moby, żeby szły dokładnie tam, gdzie chcesz. I po trzecie, monolity. Wysoka kolumna ma o wiele więcej solidnych bloków niż płaska ziemia dookoła, więc moby wybierają ją dużo częściej, nawet jeśli jest poza ich zasięgiem. Dlatego pójdą w stronę najbliższego bloku, który mogą dosięgnąć. To oznacza, że w labiryncie moby same znajdą najkrótszą drogę, tylko po to, żeby zbliżyć się do monolitu. Z odrobiną planowania możesz dzięki temu dosłownie zmusić moby, żeby same pakowały się do pułapek albo na farmy, całkowicie automatycznie.